Orzechowe lasy. Tam są dzikie orzechy.
Już?
No.
Dusza moja krzyczy, braciszku chce się wyrwać. Zerwany ze smyczy, muszę wygrać, mimo że czasem nie wiem, dokąd iść mam, ej, zjebane radary, kurwa fachac już zalipa, o. Ha. Ja wychodzę z dołka, aby znowu wejść w dołek. Patrzę w oczy me, są w chuj zmęczone. Stoję sam na sam, z myślami w głowie tonę mam ich. Czuję, płonie łeb mi, niczym Niki Lauda albo główka od zapałki lub też palnik. Boję się, że kiedyś coś nie pyknie. Na zupki z mopsu będę chodził skoro świt, ej. A rano budził się po klatkach z butelką żytniej. To mój ukryty w mieście krzyk, więc boję się życia jak tamci, życie ze mną w rytmie tańczy. Ale się w krokach wyjebałem, ciężko się pozbierać. A Józef w konfesjonale, panie powiedz proszę, że wszystko się ułoży, będzie okej, że w końcu wejdę na właściwą drogę. Dzisiaj wiem to, że jestem dla siebie największym wrogiem. Trochę pojebane to ja wiem, o. Od dziecka byłem inny dla nich, ej. Od dziecka myślę więcej, what the hell.
Już?
No.
A jeszcze coś? Jakiś wierszyk albo coś?
Nie już.
Już? To <laughs>
Mam tego dość. Mam tego dosyć. Mam tego dosyć. Mam tego dosyć.
Dobra.
Mam, mam tego dosyć.